Urządzenie do mikrodermabrazji Garett Beauty Pure Skin Pro to osiem wymiennych nasadek do różnych zastosowań, pięciostopniowa regulacja mocy oraz komplet zapasowych akcesoriów. Pojemny akumulator pozwoli nawet na sto dwadzieścia minut pracy, a zielone, niebieskie i czerwone światło pomogą ujędrnić i wygładzić cerę. Ciepły kompres otworzy pory, a zimny zamknie je i ukoi skórę po zabiegu. Dzięki Garett Beauty Pure Skin Pro szybko pozbędziesz się wągrów, zaskórników i zrogowaciałego naskórka, a twoja cera pozostanie gładka i promienna.